Siemaneczko, witam was serdecznie, moi drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie robić kosę od 60 zł, ale tylko i wyłącznie ze skrzynek, które niedawno co wyszły. A więc tak, moi drodzy widzowie, mam dla was przygotowane cały czas trzy konkursiki, żeby do nich dołączyć. Jedyne, co musicie zrobić, to dokonać wpłaty, oczywiście z kodem Adunia, i już od razu po dokonaniu wpłaty dostajecie info, czy udało wam się któregoś z tych skinów wydropić. Minimalna wpłata to jest 8,40. A więc tak, moi drodzy widzowie, mamy 60 zł i tutaj mamy trzy nowe skrzyneczki, które są na stronce i tak naprawdę, no co? Powiem wam szczerze, musimy to jakoś dobrze obmyśleć, bo nie mamy tak naprawdę no za dużo pieniędzy, żeby to zrobić tą kosę, bo najtańsza skrzynka kosztuje 6,30 i powiem wam szczerze, to trochę przykre i smutne, ale zaczynamy od bitwy tak naprawdę tylko i wyłącznie na dwie osóbki, więc lecimy na trybie standardowym. Dwie najtańsze skrzyneczki i zobaczymy, czy uda nam się to wygrać, czy będziemy musieli niestety, ale w jakiś inny sposób to obmyślić. Na razie przegrywamy i została jeszcze jedna skrzyneczka. Mam nadzieję, że uda się to nadrobić. I moi drodzy, powiem, no, że nie udało się. No, poszło, że tak powiem, szybko. Nawet się nie zdążyłam obejrzeć, a tak naprawdę już to przegraliśmy, więc musimy to nadrobić. Żeby to nadrobić, powiem tak o. No rzucimy sobie jeszcze raz bitewkę na jedną skrzynkę. No jest to troszeczkę smutne, ale na jedną skrzynkę, ale na cztery osoby. Bo ja wierzę, że uda nam się, tak? Wierzę, że po prostu się uda. Widzę, że tutaj już do nas dołączają osoby. Ja nie zdążyłam dodać botów, ale to może i lepiej, bo mamy prawdziwych tutaj graczy. I zobaczmy. <sighs> No powiem tak. Ręce opadają. Straciliśmy już 18 zł. Nic nie wygraliśmy. I tak naprawdę stoimy w miejscu. Ja też za bardzo nie wiem po prostu, co zrobić, więc rzućmy sobie bitwę na trzy skrzynki, na dwie osóbki i miejmy nadzieję, że chociaż tutaj będziemy po prostu mieli jakiegoś farta większego niż w tych bitwach, które były przed chwilą. Może po prostu nie jest napisane robić bitwę na więcej osób niż dwie. Za chwilę się to okaże. Bo powiem wam, że na razie wygrywamy tą bitewkę. Co prawda, no nie ma to zbyt niesamowitej puli. No i wygraliśmy, ale jesteśmy i tak w plecy, więc taka wygrana w ogóle nie cieszy. No, nie wiem, co mam powiedzieć, nie mam co powiedzieć, nie? Jest ciężko, jest naprawdę to przeciężki challenge i ja zaczynam już serio, serio zaczynam w to wątpić, więc chyba będziemy musieli to po prostu nadrabiać i robić co chwilę bitewkę na jedną skrzynkę i wierzyć, że nam się uda. I tym razem niestety, ej, byłam przekonana, że naprawdę nam się uda.
Ale kaszotto, ale kaszana. Dobra. Idziemy otworzyć sobie skrzynkę. Zobaczymy, może tutaj uda nam się zrobić kosę. Mamy co prawda bardzo, bardzo niski procent. No ale kto wie, tak? Kto wie, może się uda zrobić i może będziemy, że tak powiem, mieli to już zrobione, ale widzę, że niestety nie udało się. Nie, ręce opadają, ja nie mam po prostu żadnego pomysłu. Dobra, robimy bitwę na 3 skrzynki, na dwie osoby na trybie standardowym. Wiecie co, ja myślałam, że tutaj naprawdę będziemy wygrywać, że zrobimy super proficik i że przede wszystkim będziemy mogli chociaż ruszyć gdzieś dalej i zrobić, no kupić tą droższą skrzynkę, ale widzę, że stoimy w miejscu i cały czas lecimy na tych najtańszych skrzynkach. W końcu nam coś tutaj wydropiło. Jezus Maria, naprawdę mega się cieszę. I ostatnia skrzynka. I dobra, mamy to. W końcu, w końcu ruszyliśmy, w końcu ruszyliśmy. Tak naprawdę jesteśmy tylko o kilkadziesiąt groszy do tyłu w plecy niż byliśmy na samym początku kilka minut temu. Wiecie co, 12 zł kosztuje ta droższa skrzynka. Ja się pokuszę, <laughs> żeby zrobić bitwę i za te 12 zł kupić skrzyneczkę jedną. Więc to już jest coś, tak? Lepiej w tą stronę niż w drugą. I zrobimy sobie bitwę znowu na 3 skrzyneczki i słuchajcie, 25 zł, więc trochę kasy już... Nie. Oh no. Kurczę. Chyba to nie mamy tego, powiem wam. Chyba to nie mamy tego, ja nie wiem, co ja w ogóle gadam. Nie. Ale kaszana. Przydałoby się nam to, nie. Nie wierzę. Nie mogę. Jeżeli chodzi o zwycięzcę, kto wygrał skina w poprzednim odcinku, będzie to ogłoszone na moim Discordzie, także jeżeli jeszcze ciebie nie ma, dołącz, link jest w opisie. Dobra, wiecie co? I znowu wracamy do punktu wyjścia, nie? I znowu wracamy do punktu wyjścia. Jeżeli po prostu nam nie będzie dropić w tej skrzynce takiego itemu jak przed chwilą za 4 dychy, to nie wiem. Nie widzę w ogóle tego. Nie widzę, nie mam zielonego pojęcia, w jaki inny sposób wygrać i powiem wam, no jak tak będzie to wyglądać, no to essa, nie? Wygrana, ale i tak w plecy. Dobra, ale lepszy ryc niż nic. Troszeczkę brakuje mi, powiem szczerze, używania no, skrzynek po 2 złocisze, tych ze stickerami, ale jak challenge, no to challenge, że tak powiem, tak? Trzeba jakoś sobie poradzić, dać radę. <laughs> No i niestety. Boże, jak my wygrywamy, to wygrywamy, jesteśmy w plecy, a jak przeciwnik wygrywa, to chociaż tą złotówkę jest, kurde, do przodu. Matko Jezusowa. Dobra. Okej, trochę się cyka, bo 12 zł mam znowu wygrać. No ale takie są realia, no tyle kosztują dwie skrzynki, moi drodzy widzowie. I zostaje nam 16 zł. No mam nadzieję, że to uda nam się wygrać i że wyleci nam jakiś item, tak? Bo jak nam nic nie wyleci, O ja, kaszana. Nie. Nie wierzę. No. Nie jest kolorowo, nie? Nie jest kolorowo, tak naprawdę zostało nam na dwie skrzynki. I ja nie jestem w stanie tutaj w ogóle zaryzykować. Bo ja się boję, że to będzie koniec. A tak to jeszcze daję sobie jakąś nadzieję, że jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. I tak, udało się, moi drodzy, udało się. Udało się, wracamy do gry. Co prawda cały czas jesteśmy w plecy, cały czas jesteśmy z tyłu, ale dajmy sobie chociaż trochę otuchy, nie? Ja bym chciała zrobić chociaż taką bitwę, gdzie będę mogła wrzucić wszystkie te skrzynki, a nie tylko tą najtańszą, więc jeżeli tą bitwę wygramy i pozwoli nam, że tak powiem, budżet zrobić bitwę chociaż na wszystkie te skrzynki nowe, to ja i tak będę niesamowicie zadowolona, ale widzę, że no nie zanosi się, widzę, że się nie zanosi, nie? Ja PD. Jesteśmy tak blisko, nie? Cały czas po prostu do tyłu, cały czas z tyłu. Cały czas, kurde, plecy z tyłu. Nawet nie stać nas, żebyśmy zrobili ostateczną bitwę na trzy skrzynki. Dobra. A w tym odcinku macie tego co skina do wygrania. Żeby go wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić lajka pod tym odcinkiem, zostawić suba mojego kanału i zostawić komentarz pod tym odcinkiem. A w komentarzu dajcie znać, czy udało wam się kiedyś wydropić kosę. Kurde, wierzę, chociaż to wygramy tą bitwę i tutaj uda nam się coś zrobić. Ale właśnie przestałam w to wierzyć. Właśnie przestałam w to wierzyć. Oj, dzisiaj jest niefarcik. O! Odpukać. Dobra, słuchajcie. I dalej mamy 50 parę złotych i już wiemy, czy to stanie w miejscu, więc tak o. Nie wiem, czy się uda. Szczerze, wątpię. Więc zrobimy sobie chociaż tyle dobrego, że bitwę ze wszystkich skrzynek, jakie tutaj są. I to będzie final bitwa. Słuchajcie. To jest bitwa na 5 skrzynek, na dwie osóbki i na trybie standardowym. I lecimy i zobaczymy. Jak tego nam się tu nie uda wygrać, to jest kaszana, nie? To już jest kaplica. Ojej. To już jest, powiem wam szczerze, kaplica i nie ma co nawet ratować. No nie, no tego to my tak chyba nie wygramy. Ta skrzynka to jest ostatnia nadzieja. Ostatnia nasza nadzieja. Jesteśmy 10 zików w plecy, nie? Nie, tego się już nie nadrobi. Nie ma opcji, nie ma opcji. No i wymanifestowała mnie. I to byłoby na tyle, moi drodzy, w tym dzisiejszym odcinku. Niestety nie udało nam się zrobić kosy z nowych skrzynek. Ale mam nadzieję, że co, że kolejnym razem będzie lepiej i że to będzie w końcu nasz dzień. Także zostawcie lajka, zostawcie suba, zostawcie komentarz i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!